Damianie, jaką piosenkę przygotowałeś?
Autsajder.
Autsajder to piosenka o kim według ciebie teraz?
O człowieku, który wyszedł z aut.
Jest z boku wszystkiego i ma kłopoty, prawda?
Tak.
Ale poddaje się czy nie?
Nie.
O, i takich to ludziach będziemy śpiewali. Damian Kulej w piosence Autsajder!
Chociaż puste mam kieszenie, no i szczęścia czasem brak. Ja już nigdy się nie zmienię, zawsze będę żył już tak. Nie słuchałem nigdy ojca, choć przestrzegał, zgnoją cię. Naiwności w oczach chłopca. Dziś już wielu śmieje się, ale jedno wiem po latach: prawdę musisz znać i ty. Zawsze warto być człowiekiem, choć tak łatwo zejść na psy, yeah. Zejść na psy, tak, tak, yeah. Oh, yeah. Zejść na psy, yeah, tak, tak, zejść na psy. Dziękuję.